Sztuczna inteligencja jest obecna w coraz większej ilości urządzeń. W końcu każdy z teraz z nas ma praktycznie dostęp do asystenta Google w swoim smartfonie. Jednak czy wiecie, w jaki sposób taka technologia może sprawdzić się w telewizorze? Ja jestem Alo i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka ciekawych zastosowań sztucznej inteligencji właśnie w telewizorach LG. Oglądajcie! Będę dzisiaj korzystać z telewizora LG OLED C9, a więcej informacji o nim możecie znaleźć w odcinku, który niedawno pojawił się na naszym kanale, dlatego jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to właśnie doskonały moment, by nadrobić zaległości. LG rzuciło nam wyzwanie, żebyśmy pokazali Wam, w jaki sposób można właśnie korzystać z komend głosowych w ich telewizorach. Jednak na początku zajmiemy się najbardziej sztandarowym przykładem, jakim jest AI Sound oraz AI Vision. Pierwszy algorytm oparty jest o Deep Learning, dostosowuje on ustawienia dźwięku w zależności od aktualnie oglądanego filmu czy gry. Ten algorytm wyposażono jeszcze w funkcję AI Acoustic Tuning, który w zaledwie kilka chwil dopasuje dźwięk do pomieszczenia, w jakim się znajduje. Bardzo podobnie jest w przypadku AI Vision, który z kolei analizuje, co jest aktualnie wyświetlane na waszym telewizorze i dostosowuje te ustawienia w optymalny sposób. Przejdźmy jednak do funkcji głosowych. Zatem biorę pilota i już Wam mówię, o co chodzi. Pierwszą z nich jest bez wątpienia możliwość głosowego wyszukiwania. W końcu obsługa klawiatury ekranowej nie należy do najszybszych ani najprzyjemniejszych zajęć. LG w swoim pilocie zainstalowało oczywiście mikrofon, który pozwala właśnie na wyszukiwanie głosowe w każdym dowolnym momencie, niezależnie co oglądacie czy w co gracie. Wystarczy, że przytrzymacie ten przycisk mikrofonu na pilocie, a już uruchomi się właśnie asystent. Dzięki temu możecie przejść od razu do konkretnego kanału lub filmu, a także wyszukać komedię w serwisie Netflix. Zobaczcie, jak to działa. Przejdź do kanału YouTube Technostrefa. Wyszukaj komedię w Netflix. Możecie także wyszukać filmy, w których gra wasz ulubiony aktor. Pokaż filmy z Johnnym Deppem. Proszę bardzo! Wszystko wyszukane. Oczywiście jest to tylko kilka przykładów, reszta należy już do Was. Jeżeli z kolei chcecie włączyć konsolę do gier, nie musicie pamiętać, do którego gniazda jest ona podłączona. Wystarczy powiedzieć: włącz PlayStation. A telewizor od razu przełączy się na konsolę do gier oraz uruchomi tryb gry. Co ważne, asystent thinq od LG jest cały czas udoskonalany dzięki algorytmom Deep Learning. Dzięki temu bez trudu radzi sobie w naszym naturalnym języku. Innymi słowy, nie musicie uczyć się żadnych komend, by sprawnie operować wyszukiwaniem głosowym. Kolejną bez wątpienia przydatną funkcją tego asystenta w pilocie jest możliwość natychmiastowej zmiany ustawień telewizora. Dzięki wykorzystaniu właśnie pilota Magic Remote wystarczy, że powiecie, co chcecie zmienić. Na przykład włącz tryb gra.
Dzięki temu telewizor od razu włączy pożądany tryb. A co jeżeli chcecie zmienić jasność ekranu, tak by na przykład nie raził w nocy? Ustaw jasność na 50%. Oczywiście możecie także dostosować sobie później jeszcze te ustawienia ręcznie. Asystent od LG ma także wbudowaną funkcję kontynuowania rozmowy. Jeżeli wypowiecie komendę zmniejsz głośność, to telewizor obniży poziom głośności. Jeżeli jest ona wciąż za wysoka, wystarczy, że powiecie jeszcze, a telewizor już będzie wiedział, że chodzi o zmniejszenie poziomu głośności. Na tym możliwości jednak się nie kończą. Możecie na przykład zaprogramować włączenie telewizora o konkretnej godzinie. Włącz telewizor o 7 rano. No i teraz zamiast źle kojarzącego się budzika, obudzi Was telewizor o 7 rano. Ale możecie także ustawić czas, po którym telewizor się sam wyłączy. Wyłącz telewizor za 40 minut. Inteligentny asystent thinq od LG może także pomóc w codziennych czynnościach, takich jak na przykład sprawdzanie pogody. Czy w Poznaniu pada? Po zadaniu takiego pytania telewizor pokaże Wam aktualną pogodę, jaka teraz panuje w danym mieście, jak i kilka dni do przodu. Za pomocą asystenta możecie dowiedzieć się także o filmie, który właśnie oglądacie lub który ktoś Wam polecił. Kto wyreżyserował film Incepcja? No i wszystko już wiadomo. A skoro jest to telewizor, to oczywiste, że domyślnie wyszukuje on treści wideo. Przepis na kurczaka po tajsku. Jednak w momencie, kiedy dodacie na końcu komendy frazę Google, na przykład przepis na kurczaka po tajsku Google, to zamiast filmu asystent wyszuka tę frazę w przeglądarce, gdzie znajdziecie właśnie szukany przepis. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, która funkcja głosowego asystenta byłaby dla Was najbardziej użyteczna. A jeżeli ten film Tobie się spodobał, zostaw koniecznie łapkę w górę oraz oczywiście zasubskrybuj kanał Technostrefa po więcej ciekawych odcinków, no i koniecznie kliknij dzwoneczek. Pamiętajcie także o naszym Instagramie, gdyż tam znajdują się ciekawe konkursy, no i posty także kulisowe. A tymczasem dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za uwagę. Pamiętajcie, aby oczywiście sprawdzić ten telewizor także w innym naszym odcinku, w którym testujemy inne jego funkcje. No i oczywiście dziękuję Wam bardzo za uwagę jeszcze raz. Trzymajcie się. Pa, pa.